A teraz w newsach Eski trochę poczytamy. We Wrocławiu powstała nietypowa książka. Pierwsza w Polsce dla dzieci w języku migowym. Z jej autorką rozmawiała Grażyna Wiatr.
Żaneta Bartoszek na pomysł napisania książki dla głuchoniemych dzieci wpadła podczas praktyk i pisania pracy dyplomowej.
Zauważyłam, że nie ma książek dla dzieci głuchych i słabosłyszących. Chciałam stworzyć coś dla tych dzieciaków, przede wszystkim dla uśmiechu, dla, dla radości,
I tak powstała bajka pod tytułem Papierowy Smok.
która opowiada historię głuchej dziewczynki Uli i jej słyszącego brata, którzy przenoszą się w tajemniczy świat i właśnie tam spotykają papierowego smoka.
Ten smok okazuje się wcale nie być taki straszny, podobnie jak nauka języka migowego dla dzieci.
Książka wykorzystuje znaki polskiego języka migowego. Dialogi, które są wykorzystane w książce, są zobrazowane ilustracją osoby mówiącej.
By w ten sposób nie tylko dzieci głuche mogły się swojego języka nauczyć, ale też ich słyszący koledzy czy rodzice.
Lata.